Halo, witamy! Cieszymy się, że zechcieli Państwo towarzyszyć nam dziś przy oglądaniu meczu, który zostanie rozegrany na City of Manchester Stadium. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Odliczamy sekundy do rozpoczęcia rewanżowego meczu w półfinałach tych pucharowych rozgrywek. Zespół Manchesteru City zmierzy się z Realem Madryt.
A zatem o wszystkim rozstrzygnie spotkanie rewanżowe. W pierwszym meczu rywale wymienili ciosy, poznali swoje słabe strony, ale nikomu nie udało się uzyskać trwałej przewagi. Od tamtej pory sztaby trenerskie pracowały bez ustanku, próbując znaleźć sposób, by czymś zaskoczyć przeciwnika. Zobaczmy, co wymyślili.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Manchester City. Między słupkami stanie Ederson, Riyad Mahrez oraz Jack Grealish będą robić jak najwięcej zamieszania na bokach pomocy. Erling Haaland będzie napastnikiem w tym meczu. Niesamowite, że widzimy taki Manchester City jak dziś. Przecież pamiętamy, Jacku, lata 90., kiedy obywatele najpierw współzakładali Premier League, a potem błąkali się po trzeciej lidze angielskiej jako pierwszy klub z międzynarodowym trofeum na koncie. Szok!
Wszystko prawda. Cieszmy się jednak, że The Citizens wrócili tam, gdzie ich miejsce, czyli do rywalizacji na najwyższym poziomie.
Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois, w obronie Eder Militao wystąpi razem z Antonio Rüdigerem. Luka Modric oraz Toni Kroos zagrają na środku linii pomocy. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema. Real rozpoczyna to spotkanie od środka. Miejmy nadzieję, że będzie to pięciogwiazdkowe granie. Luka Modric. Ciągle Benzema, czyżby miał wtargnąć w pole karne? Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
Riyad Mahrez. Rodri. Teraz Haaland. Mahrez doczekał się ponownie piłki. Niedokładne teraz podanie. Ciekaw jestem postawy De Bruyne w dzisiejszym meczu. Pewnie jak my wszyscy.
Potrafi panować nad piłką, jakby miał ją przyklejoną do nogi. Świetnie umie zawinąć obrońcą, który próbuje mu ją odebrać. Bardzo trudno go przez to zatrzymać, co czyni go niezwykle groźnym.
Erling Haaland. Piłka trafia do Haalanda. Grealish przy piłce. Kibice chcą strzału. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Dobrze, teraz Manchester City buduje niebezpieczną akcję. Uderzenie, proszę Państwa! Ale koniec końców. Strzał niezbyt groźny. Spokojnie łapie to bramkarz. O nie, co tu się stało? Strata. Rodri. Rodri. Kroos. Toni Kroos. Camavinga przy piłce. Piłkę przejmują gracze City. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Haaland. Mahrez. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Ilkay Gündogan. Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie. Piłka do Gündogana. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Rywale naciskają. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Haaland! Nie ma! Obronił ten strzał. Stawiają na krótkie rozegranie. Sędzia gwizdże rzut wolny dla City.
Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne. Spokojnie wyłapuje to nie najlepsze dośrodkowanie. Luka Modric. Teraz Vinicius Junior. Aurelien Tchouaméni. Do podania dochodzi Benzema. No i po zagrożeniu dobry odbiór. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Kwadrans przerwy dobiegł końca. Obie ekipy na boisku. Obie zmotywowane i gotowe do walki. Zacznie Manchester City. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. De Bruyne będzie strzelał. Oj, nad poprzeczką, a wyglądało, że będziemy mieli bramkę. Rodri. Kevin De Bruyne. No i po ataku zagrożenie minęło. Podanie do De Bruyne. Teraz pora strzelać. Jack Grealish. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Mamy więc powtórkę. Strzał na dalszy słupek. Co prawda ten udało się wybronić, ale zaraz potem dobitka. No to musiało się tak skończyć. Refleks plus świetne ustawienie przynoszą wymierne rezultaty. Brawo! Kto stał kiedyś na bramce, ten wie, że bezpośrednio po udanej paradzie przez chwilę jest się bezbronny.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Erling Haaland.
Kroos. Toni Kroos. Camavinga przy piłce. Piłka znajduje teraz Benzemę. Aj, takim podaniem wystawia nerwy kibiców na próbę. Teraz do Valverde. Manuel Akanji. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Grealish. Gündogan. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary.
Would the owner of a silver with the registration GR21
Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. No i mamy gola!
J, please contact the nearest security guard. Thank you.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Czyli mamy w dwumeczu rezultat 3-3. Grealish. Piłka trafia do Haalanda. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Benzema. Kroos. Teraz Vinicius Junior. Federico Valverde. Real Madryt do końca. Może królewscy pokuszą się o zwycięstwo. Ależ teraz przerwał tę akcję po mistrzowsku. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Rodri. Grealish. Ma piłkę teraz Ilkay Gündogan. Ale może teraz będzie szansa. Gol, proszę Państwa! Mamy tutaj gola!
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. To była idealna okazja na finezyjny strzał. Brawo!
Goal for Manchester City.
Oto ostatni gwizdek i już wszystko jasne. Zespół gospodarzy wygrywa ten półfinał. Zdobywają bilet do wielkiego finału.
Ależ zacięty był ten półfinałowy dwumecz, Tomku. Szkoda pokonanych. Gratulacje dla ekipy, którą obejrzymy w finale. Taki właśnie jest futbol. Tu decydują szczegóły, czasem przypadek, ale właśnie po tym poznajemy najlepsze zespoły. Wygrywają kiedy trzeba.